Cześć! To jest chustka wielofunkcyjna, tuba z cieniutkiej wełny merino. Uwaga, wełna nie jest tylko na zimę. Latem możemy tej chustki używać na spacerach, jako szalika. Możemy jej używać nad morzem, jak bardzo wieje, jako opaski. Możemy jej też używać jako cieniutkiej czapeczki. Wtedy może być albo luźna z tyłu, albo możemy ją zamknąć węzełkiem. O, tak. Możemy też użyć jej jako warstwy pod kask. Wtedy zawijamy ją na tak zwany sposób ninja. Tada! Pod kask rowerowy, motorowy, na rolki, no na narty też. Ja tak Wam proponuję tę wełnę pod kask, dlatego że kaski są z plastiku i innych nieprzyjemnych tworzyw. I skoro kaski są takie mało przyjemne, to fajnie założyć coś pod spód, a wełna merino jest super przyjemna, oddychająca i miła dla skóry.